Serdecznie zapraszam na warsztaty świąteczne z Konstancińskim Domem Kultury. Przygotujemy kilka ozdób choinkowych, ozdób świątecznych, które na pewno umilą nam czas spędzany w domu podczas uroczystości rodzinnych. Serdecznie zapraszam. Pierwszą pracą, którą zrobimy, będzie choinka z różnych kształtów, głównie z materiałów papierowych. Będziemy ozdabiać i wycinać takie choineczki, żeby nasze dzieci też miały z tym świetną zabawę. To są bardzo proste prace. Różne kartki zielonego papieru przydadzą nam się do tej pracy. Musimy zrobić kwadraty. Ja zacznę od dużego, żeby dokładniej było widać, jak ta praca ma wyglądać. Tu można narysować ołówkiem kreskę. Ja mam wprawę, to mogę już to robić bez ołówka. Im większą choinkę chcemy mieć, tym większy kwadrat, im mniejszą, tym mniejszy. I teraz złożony na pół kwadrat musimy przygotować. Tniemy paseczki, ale nie do końca tej linii. Musimy zostawić około centymetra, pół centymetra przerwy. I teraz rozkładamy. Potrzebujemy takiego zwykłego kleju. Przeciągamy tutaj przez środek klejem i kleimy. Robimy taką plecionkę. I zostaje nam na końcu taki fragment, który musimy zagiąć tutaj do środka. Możemy go troszeczkę przyciąć i mamy taką choinkę. Tu trzeba jeszcze tylko dopilnować, żeby nic się nie porozklejało. I taką choinkę możemy ozdobić różnego rodzaju rzeczami. Możemy kupić naklejki, poprzyklejać gwiazdeczki. Możemy użyć kwiatków w kolorach różnej zieleni.
Albo po prostu zostawić taką zwykłą zieloną choinkę. Ja tutaj wcześniej przygotowałam jeszcze taką mniejszą. Takie choinki możemy poprzyklejać do okna. To mogą być ozdoby na talerz podczas kolacji wigilijnej. Możemy z tego zrobić po prostu kartkę świąteczną, tylko wtedy te choinki muszą być mniejsze. Ale oczywiście brakuje nam tu jeszcze jednego istotnego szczegółu. Trzeba wyciąć gwiazdkę, można kupić też gotowe naklejki i po prostu tutaj na szczycie ją przykleić. A można też spróbować przykleić różne inne motywy, które znajdziemy w jakichś naszych zakupach kreatywnych. Ja akurat takie mam kółeczko z gwiazdką i też to będzie ładnie wyglądać. Ja lubię takie proste rzeczy bez ozdób, ale dzieciom można zaproponować przyklejanie jeszcze tutaj na przykład pomponików. Kolejną propozycją jest choinka zrobiona z trójkątów. Trzeba po prostu wcześniej wyciąć trójkąty różnego rodzaju. Ja wycięłam z zielonego papieru, ale to może być też z kartonu, z takiej falistej tektury, na przykład z takiej złotej, srebrnej, zielonej, jak kto lubi. I chodzi o to, żeby tą choinkę teraz ozdobić różnymi rzeczami. To jest bardzo dobra praca dla małych dzieci. Trzeba im po prostu dać albo jakąś garść skrawków i różnych skrawków papieru, albo paseczki. Paseczki po prostu trzeba powycinać z różnokolorowego papieru. Można też po prostu wykorzystać kółeczka i porobić bombki, kupić po prostu jakiekolwiek naklejki, czy nawet po prostu podrzeć papier. Można też taką choinkę ozdobić po prostu paskami. Potrzebujemy po prostu kilka różnych kolorów kartek papieru, jakie nam się podobają, i wyciąć takie bardzo cieniutkie paski papieru, różnokolorowe. I teraz dopasowujemy długość tych paseczków do szerokości naszej choinki.
Jest to też propozycja bardzo dobra dla młodszych dzieci, które czasem mają kłopot z takim bardzo precyzyjnym przyczepianiem różnych ozdób, ponieważ teraz, jak już mamy przygotowany zestaw tych paseczków o różnej długości, bierzemy zwykły klej i smarujemy od dołu albo od góry. I chodzi o to, żeby poprzyklejać. To nie musi być tak bardzo prosto. Możemy się tu troszkę popisać kreatywnością. I teraz po prostu obcinamy te końcówki. Oczywiście można ozdobić choinkę również z drugiej strony. Będzie to wtedy ozdoba dwustronna, którą można na przykład powiesić na choince, na oknie albo użyć w jakiś inny sposób. Jeżeli ktoś jeszcze ma po tej pracy trochę zapału, to może po prostu pokryć powierzchnię tych pędzelków takim zwykłym klejem magicznym rozprowadzonym wodą i wtedy ta powierzchnia stanie się tak, jakby była polakierowana. No i oczywiście na szczycie naszej choinki potrzebujemy tego, co z Bożym Narodzeniem się bardzo nam często kojarzy, czyli gwiazda betlejemska. Bardzo znanym motywem i dosyć popularnym w twórczości i w warsztatach plastycznych świątecznych są szopki bożonarodzeniowe. Serdecznie zachęcam do tego, aby rodzinnie poznawać historię Bożego Narodzenia, a także robić te szopki w swoim rodzinnym gronie, z rodzicami, z seniorami, z dziećmi młodszymi, starszymi. I oto kilka propozycji. Patyczki kreatywne to jest bardzo dobry pomysł na prace plastyczne. Będzie nam potrzebna jedna paczka takich kolorowych albo takich zwykłych drewnianych. Ja dzisiaj akurat wybrałam kolorowe, ponieważ robienie szopki betlejemskiej z bohaterami wydarzenia, jakim jest Boże Narodzenie, jest często dosyć ulubionym zajęciem w rodzinach. Jak robimy taką szopkę? Przede wszystkim musimy przygotować projekt domku. Do sklejania używamy takiego zwykłego kleju magicznego dostępnego w każdym sklepie albo takiego, który ma dosyć precyzyjną końcówkę i dzieciom jest łatwiej na przykład wtedy ten klej precyzyjnie odmierzyć. Czyli układamy domek.
I mamy tutaj projekt szopki betlejemskiej, no ale jest ona pusta. I teraz dzieci wspólnie z rodzicami mogą wybrać, kto w tej szopce się znajduje. To później można powiesić. Jak klej wyschnie, można to odwrócić, co za chwilę zrobimy, i ozdobić też z drugiej strony. Postacie w szopce betlejemskiej możemy zrobić albo z patyczków, po prostu połamać patyczki, narysować im oczy. Dzieci lubią robić postacie z patyczków, można tym młodszym kupić szersze patyczki, dorysować włosy, podkleić, za chwilę też pokażę. No i teraz musimy te nasze postacie tutaj umieścić. Można też wykorzystać filc i z filcu po prostu powycinać proste ubrania dla tych postaci. Można wyciąć zwierzątka, owieczki, krówki. To już zależy tylko i wyłącznie od pomysłu osób, które taką ozdobę chcą przygotować. To trzeba chwilę przytrzymać. Można czymś obciążyć na 10-15 minut i to wyschnie. I tak robimy wszystkie postacie, które są w szopce. Druga propozycja jest dla małych dzieci. Bardzo lubią odrysowywać swoje ręce. Trzeba im po prostu dać jakąś ciemną kartkę. Ważne, żeby po prostu na tej kartce można było narysować kontur ręki. Trzeba to wyciąć i mamy tutaj rękę. Przygotowując taką propozycję, możemy też powiedzieć naszym dzieciom, żeby święta były udane, to wszystko jest w ich rękach. Przy okazji można też opowiedzieć, skąd się w ogóle te święta wzięły. Potrzebne będą po prostu kartki. I wycinamy różne postacie, które są potrzebne. Postacie muszą mieć szerokość palców tej ręki wyciętej. Przyklejamy je tutaj. One mogą mieć różne kolory. Tu akurat zrobię dwie żółte.
W zależności od talentów plastycznych, jakie mamy, wycinamy różne postacie i naklejamy je na paluszki tej ręki. I oczywiście brakuje nam najważniejszej postaci w żłóbku. I tu trzeba będzie się trochę wykazać. Możemy to zrobić albo z filcu, tu są na przykład takie resztki, które mi kiedyś zostały z zajęć, albo z papieru. Trzeba po prostu naciąć sianka. Jeżeli ktoś ma w domu prawdziwe sianko, albo sianko takie papierowe, gotowe, kupione, też może go tutaj użyć, ale bardzo łatwo jest to zrobić z papieru. Zobaczcie. Trzeba je po prostu tutaj przykleić, żeby główny bohater miał na czym spać. To sianko może być w różnych odcieniach żółtego koloru. I teraz wycinamy na przykład z filcu becik dla dziecka i brakuje nam jeszcze buźki. Taką pracę możemy położyć, tego sianka możemy dodać więcej, możemy tu dodać po prostu więcej zwierzątek, powiesić to na sznureczku i wtedy jest to ozdoba na choinkę albo na stół wigilijny. Kółko, okrąg to bardzo wdzięczny kształt na święta. Możemy robić bombki, możemy robić zaproszenia, zawieszki do prezentów i chciałam teraz pokazać właśnie, jak z kartonu i różnych resztek papieru, które mamy w domu i czasem nie wiemy, co z nimi zrobić, wykonać przepiękne ozdoby na nasz stół albo do naszych różnych świątecznych aktywności. Będziemy potrzebowali różnego rodzaju kółek <clears throat> z różnego papieru. Kółka tworzymy w ten sposób, że bierzemy sobie jakiś słoik, po prostu przykładamy do papieru, odrysowujemy, wycinamy. Możemy to też zrobić po prostu za pomocą puszki, tak? To są idealne kółka. Kółka mogą nam służyć do różnego rodzaju ozdób. Do bombek też możemy zrobić szopkę podobną jak wcześniej mówiłam, po prostu na planie koła. Ale ja pokażę, jak zrobić bardzo proste ozdoby, bombki z papieru, które na pewno dzieciom przyniosą dużo radości. Potrzebujemy kółek.
Będziemy potrzebowali różnych skrawków papieru, to mogą być też takie ścinki po opakowaniu prezentu, może została nam jakaś stara torebka, papier pakowy, różne rzeczy, które nam się walają po domu i czasami szkoda nam wyrzucić, bo są bardzo ładne. One są bardzo dobre do zrobienia takich bombek. Tu użyłam na przykład papieru grubego i po prostu przycięłam kawałeczek, a tu jest kawałek złotego. Jak to zrobić, żeby to pasowało? Kiedy już mamy wycięte kółko, odwracamy to na lewą stronę i po prostu odrysowujemy, żeby przypasować. I przyklejamy tutaj do naszej bombki. Jeżeli coś nierówne jest, coś nie pasuje, to później to możemy skorygować. Jeżeli chcemy zrobić taką zawieszkę, w której później trzeba zrobić tylko dziurkę, musimy zrobić dokładnie w ten sam sposób jak tutaj. Ja zrobię zawieszkę zieloną i też odrysowuję, tak żeby tu było prosto. Odrysowuję kawałek, robię dzióbek, żeby było na czym powiesić i wycinam. Jak można wykorzystać takie bombki? Może to być zawieszka na choinkę, warto wtedy zrobić ją dwustronną, czyli po prostu skleić takie dwie ze sobą i ozdobić za chwilę. Można też tu napisać życzenia i dołączyć to po prostu do prezentu, a można też przykleić tu karteczkę z napisem i położyć na talerzu podczas kolacji wigilijnej, żeby każdy wiedział, gdzie ma usiąść. Taka baza może nam posłużyć do zrobienia bardzo wielu pięknych ozdób przy wykorzystaniu wszystkiego, co mamy w domu.
Mam nadzieję, że wszystkie przygotowane dzisiaj ozdoby bardzo nam pomogą kreatywnie i wesoło spędzić razem czas i pozwolą nam też pięknie ozdobić dom podczas świąt, które będziemy spędzać w domu, w rodzinnym i kameralnym gronie. Bardzo dziękuję za to, że spędziliście dzisiaj trochę czasu ze mną i serdecznie zapraszam na kolejne warsztaty i życzę oczywiście wesołych, rodzinnych, wspaniałych świąt w imieniu swoim, a także Konstancińskiego Domu Kultury. Do zobaczenia.